Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, tu Ola Żelazo. Witam Was serdecznie i zapraszam na sto siedemdziesiąty ósmy Żelazny Poranek. Wchodzimy w nowy etap, fajny etap, bo w taki cykl jesienny i wiecie co, u nas cały czas będzie full energii i przez jesień, przez zimę przejdziemy sobie bez żadnych problemów i co najważniejsze, w dobrej formie. Najważniejsze, że jesteśmy razem, trzymajmy się razem i ćwiczmy regularnie, bo to jest klucz do naszego sukcesu i do naszej energii, która ma trwać cały czas. Dzisiaj przed nami ćwiczenia na szyję, na bark, takie rozluźniające, takie wprowadzające nas w dobry nastrój i takie, które pomogą nam pozbyć się wszystkich napięć w ciele i w głowie. Jesteśmy gotowi? No to zaczynajmy. Usiądźmy w wygodnym siadzie, może to być siad skrzyżny, możemy pod pośladki podłożyć poduszkę, żeby, żeby usiąść wyżej i wyciągnąć dolne plecy. Wyciągnij kręgosłup, zbliż delikatnie brodę do mostka i wykonamy ćwiczenia oddechowe z pracą ramion. Wdech, unieś ramiona do góry, wnętrza dłoni skierowane do twarzy, z wydechem ściągnij łokcie w tył. Wdech góra, wydech w dół. Czubek głowy wyciąga nas cały czas do góry, wydłużone boki tułowia. Wdech góra, wydech, łokcie do tyłu. Wdech góra, połącz ze sobą palce w dłoniach, delikatnie napnij kręgosłup. I ćwiczymy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatnie dwa powtórzenia. I wydech, wdech. I połącz teraz ze sobą łopatki, skieruj łokcie w tył i kilka takich pulsów. Cztery, trzy, dwa i jeden. Połóż ręce na kolanach, pozwól barkom swobodnie opaść, tak żeby przestrzeń między uchem i barkiem była jak największa. I teraz pochyl głowę w jedną stronę, ale uwaga, nie unoś barków. Możemy delikatnie złapać za skroń i delikatnie docisnąć, żeby tutaj poczuć przyjemne rozciąganie w szyi. Weź wdech, z wydechem wróć głową do pionu i zrobimy to samo w drugą stronę. Przechyl głowę na drugie, na, w stronę drugiego barku. Ten bark teraz opuszczamy, żeby znaleźć przestrzeń. Złap za skroń i delikatnie dociśnij, żeby jeszcze przyjemniej rozciągnąć szyję.
Z wdechem wróć głową do pionu. Teraz spójrz do góry, rozciągnij przód szyi i zbliż szyję do mostka. Robimy taki drugi podbródek. Wyciągnięte cały czas plecy. Wdech do góry. Te wszystkie ruchy wykonujemy pomału. Odcinek szyjny jest bardzo delikatny i musimy go właśnie tak traktować. Wdech, nie napinaj barków. I wydech. I jeszcze raz wdech. I wydech. Robimy drugi podbródek. Wracamy głową do centrum i teraz zrobimy takie obszerne krążenie głową w jedną stronę. Pomału, tak żeby poczuć, jak budzą się nasze kręgi. Mhm, możemy przy tym zamknąć oczy, nawet polecam zamknąć oczy. I wracamy w drugą stronę jak najobszerniej. Znowu nie napinamy barków. Spionizuj głowę. Mhm. I teraz zostajemy w tym siadzie. Ja się obrócę do boku, żeby było lepiej widać. Połóż ręce za biodrami i zacznij rotować barki na zewnątrz. Taki ruch, jak chcielibyśmy złączyć ze sobą wewnętrzne łokcie. Jeszcze bardziej otwieramy barki. Wyciągamy plecy. Rozluźniamy się, pozbywamy wszystkich napięć. Coś, czego każdy z nas potrzebuje, szczególnie w takim czasie, gdy zaczynamy coś nowego, gdy jest jakaś niepewność, gdy nie wiemy, co nas czeka, to takie ćwiczenia pomagają uporządkować wszystko w głowie, w ciele. I to jest super naturalna metoda. Teraz połącz ze sobą, spróbuj połączyć łopatki. Wewnętrzne łokcie zbliżają się do siebie, zostań w tym, w tej pozycji. Weź głęboki wdech. I z wydechem rozluźnij, ale nie rozluźniamy pleców. Jeśli siedzimy w siadzie skrzyżnym, to wyprostuj nogi i skrzyżujemy je w drugim siadzie, czyli u mnie była najpierw noga prawa, teraz będzie lewa. Wyciągnij ramiona do boku i zaczniemy robić teraz takie skręty ramionami. Ja to nazywam takimi egipskimi skrętami, tak mi się kojarzą z tymi figurkami, że wnętrze dłoni przekręcamy do góry i na dół. Do góry rozluźniamy. Wiecie, barki też lubią, jak my się nimi tak zajmujemy, robimy taki flow, flow. I jeszcze osiem, siedem, skręcaj również głowę, niech szyja też pracuje. cztery, trzy, dwa i jeden. Wyciągnij ramiona, otwórz klatkę piersiową, barki daleko od uszu i teraz przyciągnij jedno ramię do siebie i złap drugim, przyciągając ramię do klatki piersiowej. Obróć głowę w stronę e, barku.
I z wdechem jeszcze raz otwórz klatkę piersiową, wyciągnij ramiona do boku, zbliż jedno ramię do drugiego, przyciągnij drugie i patrzymy w przeciwnym kierunku. Oddychaj, cały czas wyciągamy plecy. Teraz kilka takich dynamiczniejszych ruchów. Wyciągnij ramiona, zbliż do siebie, przytul. Wyciągnij ramiona, drugie ramię, przytul. Jeszcze dwa powtórzenia. Mhm. O tak. Barki bardzo lubią to rozciąganie. Hop. I przytul do klatki piersiowej. Wow. Wyciągnij ramiona, jeszcze raz klatka piersiowa otwarta. I teraz zegnij ręce w łokciach, cały czas są uniesione na wysokość barków i zaczniemy takie krzyże robić. Najpierw prawa nad lewą i lewa nad prawą. Mhm. Tak, żeby dłonie chciały pójść w kierunku łopatek. Wydech, wydech, wydech. Mhm. Czujemy, że łopatki też pracują. Cztery, trzy, dwa. Zostawiamy jedną rękę nad drugą. Pa- pamiętamy, która to jest. Łączymy ze sobą w łokciach i skręcamy do pozycji orła. Jeśli nie splotą nam się dłonie, to zostawiamy je oparte e, powierzchniami. Jeśli możemy, to wnętrzami. I teraz w tej pozycji unieś łokcie, tak żeby były na wysokości barków i delikatnie pulsujemy. Wydech, wydech, wydech. To wszystko dla naszych barków. Same przyjemności. Wydech. I jeszcze chwilę. Trzy, dwa, jeden. Utrzymaj uniesione barki, łokcie. Dłonie odchodzą od twarzy, też ciągniemy je do przodu. I z wydechem rozluźniamy. Jeszcze raz kierujemy łokcie do tyłu i ten sam ruch. Takie krzyże. Wydech, wydech, wydech. I jeszcze chwila. Pamiętamy, która ręka była na górze? U mnie prawa. To teraz zostawiamy lewą, łokieć za łokieć. Możemy powierzchniami połączyć dłonie, jeśli się uda, splatamy dalej i znowu łokcie wysoko i delikatny puls, puls, puls. I jeszcze chwila, puls, puls.
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Skieruj teraz dłonie do przodu, oddal je od czoła, cały czas wyciągnięty kręgosłup, weź wdech i z wydechem. Rozplatamy dłonie znowu, wyciągamy na zewnątrz. Teraz unosimy jedną rękę, zginamy w łokciu i naciskamy na łokieć, chcąc pozwolić dłoni z tyłu, żeby ślizgała się po plecach. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj środkowy palec ściąga nas w dół, żeby jeszcze dalej dotknąć do pleców. Znowu przyjemne rozciąganie. Jeśli jest elastyczność, dużo mocy, możemy drugą ręką złapać i spróbować zrobić haczyk. Jak mamy haczyk, to chwilę trzymamy. Jeśli nie, ta ręka zostanie tutaj, to również trzymamy właśnie w tym ułożeniu. Wdech i wydech, wdech i wydech. Rozprostuj ramiona i zmieniamy stronę. Druga dłoń góra. Teraz ją dociskamy za łokieć, tak żeby środkowy palec ślizgał się po kręgosłupie. Mhm. I znowu, jeśli jest moc, jeśli chcemy spróbować, to drugą rękę przenosimy do tyłu, haczykujemy ze sobą dłonie i chwilę zostajemy w takiej pozycji. Znowu piękne otwarcie barków, coś, co bardzo lubią nasze kręgosłupy, nasze barki, właśnie pozbywamy się napięć. Walczymy o dobre samopoczucie. Każdego dnia, za każdym razem, jak się spotykamy na matę, to jest właśnie to, żeby poczuć się lepiej, żeby przynieść ulgę naszemu ciału, naszemu umysłowi, żeby poczuć taką lekkość. Z wydechem wyciągnij ramiona. Zostajemy teraz w oparciu o pięty. Połóż dłonie na udach. Z wdechem unieś jedno ramię, z wydechem opuść. Z wdechem unieś drugie ramię, ręka miękka, zgięta w łokciu, w nadgarstku. Z wdechem unieś oba ramiona, z wydechem opuść, oddal barki od uszu. Z wdechem unieś oba ramiona, z wydechem opuść. Jeszcze jedno takie powtórzenie. Wdech, ramię do góry, wydech, opuść. Drugie ramię, wdech do góry, wydech, opuść. Oba ramiona, wdech do góry, wydech, opuść, oddal barki od uszu. Jeszcze raz wdech, ramiona do góry, z wydechem opuść. Zostajemy w klęku na piętach. Przenieś teraz dłonie za biodra, uwypuklij klatkę piersiową, zrotuj barki na zewnątrz, zostań chwilę w tej pozycji, znowu, żeby poczuć ulgę, żeby pozbywać się napięć.
I kolejnym krokiem w tej pozycji jest oderwanie bioder od pięt. Wyciągnij przód tułowia. Zapracuj jeszcze chwilę barkami. Wdech, wydech, wdech i wydech. Opuść biodra. E, siedząc teraz, na, e, opierając się na kolanach, przenieś nogi do boku, tak żeby górna noga była, stopa była skierowana do tyłu, natomiast dolna do boku. Mhm. Tak siedzimy obok naszych stóp. Z wdechem wyciągnij ramiona do góry, z wydechem skręć się od stóp, zahaczając za zewnętrzne kolano i opierając drugą dłoń, pokażę Wam z boku, za biodrami. I teraz skręcamy się w stronę tylnego barku i robimy taki delikatny ruch odwodzenia jeszcze bardziej barku do tyłu. I wydech, wydech, wydech. Czujecie to? Jakie się dzieją przyjemności w naszych barkach. Wydech, w naszym kręgosłupie. Trzy i dwa i jeden. Doskonale. Wyciągnij ramiona do boku i z wydechem zrób skłon, tym razem w stronę stóp. Mocno wyciągnij bok tułowia i z wdechem wróć do centrum. Przejdź na kolana, przenieś stopy w drugą stronę, znowu układając je tak, żeby dolna stopa była skierowana palcami do boku, natomiast górna do tyłu. Z wdechem wyciągnij ramiona do góry, z wydechem skręć się, zahaczając o kolano, drugą dłoń zostaw za, zostaw za biodrami. Mhm. Wy sobie siedźcie, ja tylko tutaj jestem, żeby pokazać lepiej ruch. I z wydechem, patrząc za barkiem, delikatnie skręcamy bark w tył, otwierając właśnie klatkę piersiową. I wydech, tak jest, wydech. Wow, to są dopiero same przyjemności. I cztery, trzy, dwa, jeden. Doskonale. Wróć do centrum, wyciągnij ramiona i robimy skłon, tym razem w stronę stóp, mocno wyciągając bok tułowia. Weź wdech i wydech, wdech i wydech. Spionizuj się. Uklękniemy teraz na zadartych palcach stóp. Mhm. Oprzyj biodra o pięty. Z wdechem unieś ramiona, spleć dłonie w koszyczek, obróć koszyczek dłoni wnętrzami do góry, wyciągnij boki tułowia I z wydechem rozplatamy i robimy wyciągnięcie jednego ramienia do tyłu, drugie zostaje z przodu. Otwieramy klatkę piersiową, rotujemy bark na zewnątrz, ten, który jest z tyłu. I z wdechem góra, z wydechem druga strona. Otwieramy klatkę piersiową, jak najmocniej ciągniemy tylne ramię do tyłu i za siebie. Do tyłu i za siebie. Super. Z wdechem wróć dłońmi do przodu, do góry. Jeszcze raz spleć, tym razem w ten mniej wygodny splot, czyli zamieniamy ustawienie małych palców. Wyciągnij boki tułowia. Wow, ile mocy, ile przestrzeni w naszych barkach. I z wydechem rozplatamy, opuszczamy ramiona. Przejdź teraz na grzbiety stóp, wyciągnij stopy, spleć dłonie za sobą, zrotuj barki na zewnątrz, weź wdech i z wydechem pochylając się do przodu, opieramy brzuch na udach, czoło na macie i przenosimy ramiona do przodu i do góry. Najprzyjemniejsza forma rozciągania, uelastyczniania barków. Ramiona znajdą się w różnych pozycjach. U niektórych będą tuż nad biodrami, u niektórych przejdą bardziej do przodu. Każdy ruch jest prawidłowy. Z wdechem niech dłonie pociągną nas do pionu. Zmień splot dłoni o jeden palec. Zrotuj barki na zewnątrz. Weź wdech i z wydechem jeszcze raz. Robimy skłon, pochylamy się, zbliżamy brzuch do ud, wyciągamy plecy i przenosimy ramiona do przodu i ciągniemy dłońmi do góry, żeby znaleźć przestrzeń w naszych barkach. O to właśnie chodzi. Weź wdech i wydech, wdech. Cały czas pracujemy, żeby barki bardziej uelastycznić. Przenosimy ramiona, dłonie do góry i do przodu. I z wydechem podnosimy się do siedzenia. Rozplatamy dłonie, usiądź jeszcze na zadartych palcach stóp dla rozluźnienia, na zakończenie krążenia barkami już takimi naprawdę otwartymi, rozgrzanymi, gotowymi do tego, żeby podjąć działania na kolejny piękny dzień, który przed nami. I uwaga, druga strona krążenia barkami do przodu. Jestem bardzo ciekawa, jak się czujecie po tych ćwiczeniach. Koniecznie zostawcie mi komentarz, jak jest.
Mam nadzieję, że wszyscy poczuli lekkość. No dobra, kochani, to jak tam barki, jak tam nasze szyje, wszystko dobrze? Wow, jeśli tak, to zostawcie kciuki i komentarze, a my teraz jesteśmy gotowi, żeby powiedzieć te dwa magiczne słowa, na które czekamy od samego początku. A co? Gotowi? Trzy, dwa, jeden, mamy to! Woo, woo, woo! Dziękuję bardzo za wspólny czas na naszym sto siedemdziesiątym ósmym żelaznym poranku. Idzie nowe, a jak idzie nowe, to znaczy, że będzie nowa, dobra energia i my tutaj zadbamy o to, żeby właśnie taka była przez cały czas. Zapraszam na kolejne ćwiczenia. Życzę Wam super przyjemnego dnia albo wieczoru, jeśli ćwiczycie po południu, wieczorem i do zobaczenia na macie na kolejnych treningach. Buziaki. Mua! Ha, ha. <laughs>